Gehe ich 7 Meter rüber, dann machen wir. Okay, machen wir das.
Scouting jest wszystkim.
الكشافة هي التعاون.
Scouting jest przygodą.
Partio on ystävyyttä.
Voor ons in Nederland de natuur.
Scouting sprawił, że dzisiaj jestem tym, kim jestem. Wiemy, jacy jesteśmy i co robimy.
We know who we are and what we do. But what do other people know?
Ale co inni ludzie wiedzą o nas? Jest chyba zbyt kosztowny. Ich ciasteczka nie są aż takie smaczne? Oni niszczą trochę, no wiesz, środowisko. Są zbyt religijni.
We know scouting is more than recreation.
Scouting to coś więcej niż rekreacja.
Scouting is education for life, a code of living, a worldwide movement with an impact.
Scouting jest sposobem wychowywania na całe życie. Kodeksem postępowania, ogólnoświatowym ruchem mającym wpływ na ludzi.
It's up to us to live the movement and create the impact, and to make sure that the impact we have on the outside world is the one we want.
Od nas zależy, czy będziemy tym ruchem żyć i kreować jego znaczenie. Powinniśmy się upewniać, że ten wpływ, jaki wywieramy na świat zewnętrzny, jest taki, na jakim nam zależy.
Because scouting has distinctive strengths.
Ponieważ scouting posiada różne siły.
Scouting is involving, engaging in activities, creating opportunities to build and to construct, and encouraging diversity and equality.
Scouting wciąga, angażuje w działanie, tworzy możliwość budowania i konstruowania. Umożliwia dostęp do różnorodności i wysokiej jakości.
Scouting is exciting. It initiates discoveries, enables friendship, and offers new dimensions and attractive alternatives.
Scouting jest fascynujący. Inicjuje odkrycia, stwarza okazję do nawiązywania przyjaźni.
Scouting is empowering by practicing democracy, by developing the potential of individuals and groups, by giving them responsibility, and by conveying clear values.
Scouting daje moc przez naukę demokracji w praktyce, poprzez rozwijanie indywidualności i potencjału w grupach. Scouting pozwala być odpowiedzialnym, dostarczając prosto rozumiane wartości.
We need to transmit these strengths.
Musimy przekazać innym te zasady.
We want to show that scouting is a social force, an agent of development based on democratic values.
Chcemy pokazać innym, że scouting jest siłą napędową rozwoju opartą na demokratycznych wartościach.
We want to show that scouting stands for a culture of peace, with our worldwide commitment for peace and the environment, encouraging diversity and practicing tolerance.
Chcemy pokazać, że scouting stoi na straży pokoju. Naszym ogólnoświatowym zaangażowaniem w pokój i ochronę środowiska, popieraniem różnorodności i tolerancji pokazujemy, że scouting jest ważnym wkładem w te wartości.
We want to show that scouting means a constructive contribution.
Pomagamy poprzez wykorzystywanie naszych umiejętności, zapewniamy młodym ludziom poczucie przynależności.
We help others by applying our skills. We provide a sense of belonging for young people.
Nasze zabawy zawsze mają cel.
We have fun with a purpose. Scouting is driven by a big idea.
Scoutingowi przyświeca wielka idea, którą jest wizja tworzenia lepszego świata.
We have a vision of creating a better world.
Dlatego postępujemy zgodnie z naszą, którą jest wychowywanie młodych ludzi, aby odgrywali ważną rolę w społeczeństwie.
This is why we follow our mission of educating young people to play a constructive role in society.
Chcemy, aby scouting był rozpoznawalny i uznawany jako wiodąca organizacja młodzieżowa XXI wieku.
We want scouting to be recognized as a leading world youth movement for the 21st century.
The fleur-de-lis is our symbol.
Lilijka jest naszym symbolem, wyraża wizerunek skautingu teraz i w przyszłości.
It represents the image of scouting, now and in the future. We must shape this image and we must care for it.
Musimy go kształtować i dbać o niego.
Only together can we make it stronger.
Jedynie razem możemy go wzmocnić. Jedno przyrzeczenie, jeden wizerunek. Klucz do siły, która kryje się w wizerunku skautingu jako wiodącego globalnego ruchu młodzieżowego, leży w twoich rękach. Użyj go, zastosuj go, opieraj się na nim.